Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak bardzo skupiamy się na szczęściu? Dlaczego często to jest główny cel, który prowadzi przez nasze życie? I dlaczego właśnie tak gonimy za tym szczęściem, a i im bardziej za nim gonimy, tym bardziej ono nam ucieka. I pozwól, że opowiem Ci historię, która może rzucić nieco światła na te pytania. I kiedyś dawno temu istniał pewien człowiek. Nie był on szczególnie bogaty ani mądry, ale miał wielkie serce, jak to się mówi, i niezwykłą skłonność do zadawania pytań, których inni unikali. Czyli wrodzoną miał jakąś był wrodzonym filozofem, że tak powiem. I pewnego dnia, gdy spacerował, zwrócił uwagę na to, jak wszyscy ludzie wokół niego dążą do jednego celu – szczęścia. I było to właśnie jakby niewidzialne źródło, które napędzało ich codzienne działania i decyzje. I zaintrygowany ziomek postanowił zapytać każdego, co według nich oznacza prawdziwe szczęście. I właśnie, i tu zaczął się problem, ponieważ odpowiedzi ludzi były różnorodne. Niektórzy mówili o pieniądzach, inni mówili o miłości, a jeszcze inni o sukcesie i karierze, a jeszcze inni o czymś innym. Więc im więcej rozmawiał, tym bardziej zauważał pewną wspólną cechę. Większość ludzi myliła szczęście z zewnętrznymi osiągnięciami lub materialnymi dobrami. I właśnie, czy naprawdę te rzeczy to jest szczęście? No właśnie. I wracając do dzisiejszych czasów, nadal możemy dostrzec ten sam trend mimo wszystko, bo ludzie poświęcają całe życie za pogonią za czymś, co może być po prostu ulotne i nietrwałe. I skupiając się wyłącznie na szczęściu w definicji statystycznego człowieka, często zapominamy o innych aspektach życia, które mogą być równie ważne, jeśli nie ważniejsze. Ale dlaczego tak się w ogóle dzieje? Czyżbyśmy byli tak bardzo zaprogramowani do myślenia, że szczęście jest tym, czego naprawdę potrzebujemy, aby poczuć się spełnieni? I właśnie, może czasami warto zastanowić się nad tym, co tak naprawdę spełnia, <clears throat> co tak naprawdę sprawia, że nasze życie jest warte przeżycia. I właśnie, czy to tylko chwile szczęścia, czy może raczej głębsze doznania, które dają sens naszej egzystencji. I oczywiście, to nie oznacza, że szczęście jest bezwartościowe, wręcz przeciwnie, doświadczanie szczęścia jest niezwykle ważne dla naszej psychy, dla naszego zdrowia emocjonalnego, dla naszej inteligencji emocjonalnej. Jednakże, kiedy skupimy się na nim wyłącznie, możemy przeoczyć wiele innych wartościowych aspektów życia. I tutaj warto też mieć na uwadze, że definicja szczęścia według powyższych przykładów jest mylna, ponieważ te powyższe rzeczy to nie jest szczęście.
Jakby to są tylko ulotne jakieś rzeczy. Przecież konsumpcjonizm nie czyni cię szczęśliwszym człowiekiem. Właśnie szczęście to jest wyższa wartość. I dzisiaj ci pokażę właśnie, jak znaleźć równowagę między dążeniem po prostu do tego szczęścia, a tego szczęścia, które ludzie uważają powszechnie za szczęście, a poszukiwaniem głębszego sensu. I oto przeczytałem Ci kilka sugestii. Pierwsza sprawa, poznaj samego siebie. Zanim zaczniesz poszukiwać i interesować się jakimkolwiek szczęściem, to powinieneś zajrzeć w głąb siebie i zrozumieć, czego naprawdę pragniesz. Powinieneś też mniej więcej znać, jakie mechanizmy twoim umysłem kierują, jakie masz wartości, jakie są twoje mocne strony, słabe strony. Po prostu powinieneś poznać siebie od deski do deski i w taki sposób odkryjesz siebie i będziesz mógł mniej więcej wiedzieć, jakie masz oczekiwania wobec siebie. Następna sprawa. Odkryj swoje pasje i talenty. Często to, co sprawia nam prawdziwą radość, to nasze po prostu pasje i talenty. I znalezienie czegoś, co naprawdę nas pasjonuje, może być kluczem do głębszego spełnienia. I podam Ci przykład mój. Moją pasją jest nagrywanie filmów na przykład i to mi w chuj sprawia radość i w chuj mnie spełnia. Moją również pasją jest bycie trenerem personalnym online i rozpisywanie ludziom planów treningowych, planów żywieniowych, zmienianie sylwetek ludzi. To jest po prostu moja pasja i to mnie jara. Moją pasją jest również czytanie książek, czytanie tak naprawdę bardzo dużo książek. To też jest również moja pasja. Spacerowanie jest moją pasją, treningi siłowe są moją pasją i widzisz, im więcej masz tych pasji, tym możesz jakby mieć szerszą perspektywę szczęścia i samospełnienia, więc odkryj swoje pasje. Następna sprawa. Bądź wdzięczny za to, co masz, czyli zamiast ciągle gonić za tym, czego nie masz, naucz się doceniać to, co już posiadasz. Czyli klasycznie, pisz co wieczór od 3 do 10 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Bądź wdzięczny za to, że dzisiaj jest słońce za oknem. Bądź wdzięczny za to, że się kobieta do ciebie uśmiechnęła albo ci oczko puściła. Bądź wdzięczny za tego psa, który zaczął skakać ci na nogę i się uśmiechać do ciebie albo cię lizać po rękach. Bądź wdzięczny za dzisiejszy trening, za dzisiejszy obiad od mamy, za dosłownie takie rzeczy. 5 rzeczy wymyśleć przed snem to naprawdę nie jest żadna trudna sprawa, więc powinieneś być wdzięczny i notować swoją wdzięczność codziennie wieczorem. Dobra, już się tak wyprodukowałem, to następna sprawa. Zadbaj o swoje relacje. I to, co naprawdę ma znaczenie w życiu, to są relacje z innymi ludźmi. To jest bardzo ważna rzecz, nawet w piramidzie Maslowa jest ona bardzo wysoko, ponieważ autentyczne relacje mogą być kluczowe do poczucia spełnienia i do osiągania większej dźwigni podczas osiągania naszego szczęścia. Więc powinieneś dbać o swoje relacje. A jeżeli nie masz aktualnie relacji żadnych z nikim, to powinieneś dbać o relacje z samym sobą. Czyli powinieneś właśnie zaakceptować siebie, zacząć dbać o siebie, kochać siebie, że tak powiem, i po prostu traktować siebie, jakbyś traktował swojego potencjalnego przyszłego partnera albo jakiegoś przyjaciela. No. Więc zadbaj o swoje relacje. I ostatnia rzecz, rozwijaj się jako osoba. Nieustanny rozwój, dyscyplinka, samospełnienie dają ci po prostu codzienne spełnienie, przez co jesteś szczęśliwy. Jak możesz spojrzeć, ile ty dziś zrobiłeś, to naprawdę gwarantuję ci, że będziesz z siebie zadowolony. Ja już jestem z siebie zadowolony, że to nagrywam i prawdopodobnie w dzisiejszym wieczornym nocowaniu wdzięczności te nagrywki dzisiejsze będą. Więc możliwe, że nigdy też nie znajdziemy jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, co tak naprawdę że sprawia, że życie jest wartościowe i też każdy będzie miał indywidualną definicję szczęścia. Ja osobiście uważam, że szczęście to nie jest jakieś rzeczy materialne, tylko że szczęście, największą wartością szczęścia jest po prostu samo spełnienie. Więc nie powinieneś się nadmiernie fokusować na szczęściu. Także mówisz, że o, kupię se to, to będę szczęśliwy, albo zrobię to, to będę szczęśliwy. Nie, nie będziesz. Musisz po prostu kultywować samo spełnienie, być wdzięcznym, obecnym, dbać o swoje relacje i szczęście samo przyjdzie. Gwarantuję ci to, więc po prostu poznaj samego siebie, odkryj swoje pasje, żyj zgodnie z nimi, postaraj się je zmonetyzować, staraj się, żeby twoja pasja była jednocześnie twoją pracą, bądź wdzięczny, codziennie spisuj, za co jesteś wdzięczny, dbaj o swoje relacje, a jak nie masz nikogo, to o relacje z rodziną, a jak nawet nie masz rodziny, to o relacje z samym sobą. Kochaj siebie i rozwijaj się jako osoba. Staraj się być o 1% lepszym każdego dnia. I jak się zastosujesz do tych 5 rzeczy, to ja ci gwarantuję, że szczęście samo przyjdzie do twojego życia i nie będziesz się musiał na nim skupiać, bo to będzie po prostu nieodłączny element twojego życia, który jakby będzie przyklejony do ciebie. I każdy, kto będzie na ciebie patrzył, będzie się zastanawiał, dlaczego ty jesteś taki szczęśliwy i dlaczego ty to tak robisz bez wysiłku. No, więc ja dziękuję ci, że obejrzałeś dzisiejszy materiał. Jeżeli uważasz, że był wartościowy, to oczywiście prośba dla ciebie, do ciebie, zostaw suba. No i do następnego.